Witajcie, tu MineEscapePL i dzisiaj wam muszę taki blog, czy taki mini blog, nazwijmy go mini blog w poleceni ode mnie. Polecam, najpierw wam powiem moją tajemnicę, yeah. Moje nie, bo ja mam drugie konto, które właśnie będę polecał. Ono nazywa się Qwerty123952. Myślę, jakbym był bardziej popularny, byście się domyślili, ale nikt nie pisał, nikt nie... Tego, więc musiałem wam to powiedzieć, żeby go polecić. I za to nie możecie mnie spanować, albo nie wiem, bo przyznałem się do rzeczy. Nie będziemy się tu przyznawać, bo się to... Tak. Polecam te konto, jakbym nie znał go, siebie nie znał, poleciłbym za to, że ma tyle wyświetleń <laughs> kanału. I tak lubię oglądać filmy. I za filmy ogólnie, bo ma bardzo różnorodne, widzicie? Na przykład, o, trening, albo tak, albo Messi, no to wybacz. Ja i mój JJ, no taki, a później taka druga strona to jest taka niewypasiona seria. Taki duperele, czy wybaczcie, ale ja nie byłem poskładany do tych rzeczy jeszcze. Więc tak, polecam go za różnorodność i za fajne tło. A, jeszcze polecę jedną osobę. Muszę go o tym zawiadomić, spytać się za te tło, ja go znam. A, on już, aj, nie mogę wam tego powiedzieć, bo on już usunął te filmiki, ale jego konto jest tak i tak dam link, spróbuję. I tyle byłoby. Polecam go za różnorodność, przyczyna różnorodność. A w ogóle zobaczę, co bo dawno tutaj nie byłem. A, takie super. Co? Ulubione. Dobra, idziemy. Więc tyle. Oj, przepraszam, komentarz. Przepraszam. A, tu przyszłam mój filmik. Pokażę wam. Już. I mój kanał. I ostatnia osoba to jest Malfoy. Malfoy 1, 2. Co jest? Kurde. Polecam go, ponieważ jest moim kolegą. Wspierał mnie w trudnych chwilach. I chciałem za to podziękować i za to daję mu polecam cię i pozdrawiam. No. Polecam go, ponieważ jest moim takim mini fanem, takim, wiecie, wspomagał mnie, pomagał itp. Daję mu, że jest moim przyjacielem. Przeczytałem przyjaciel. Yeah.
I na tym moim starym nie będę nie będę opisywał, nie będę takich komentarzy pisał, bo ja napiszę na tym samym i będzie. Więc jeszcze wam pokażę, że poleciłem ich, żeby nie było, bo ja nie chcę mieć kłopotów. Ale polecić mogę, widzicie, ma moje konto bez obrazy i to. Myślę, że się podobało i będę z wami.